Hej, tutaj Sheti i dzisiaj przychodzę do Was z czymś, co wszyscy kochamy najbardziej, czyli z bookhaulem, a książek mam naprawdę sporo. Książek mam sporo i zacznę od pokazania Wam tych, które udało mi się już przeczytać. Pierwszą z nich jest książka Bezwład, o której już mówiłam też w poprzednich filmach, więc nie będę zbytnio się na niej skupiać, ale całkiem fajny debiut literacki, jeżeli lubicie thrillery. Następnie mamy Instytut, o którym też już <laughs> mówiłam kilka razy i pisałam, i jest recenzja i tak dalej, więc generalnie też się nie skupiam, ale obiecuję to fajną serię i kocham tę okładkę. Następnie mamy znowu thriller, też debiut Nic o mnie nie wiesz. Trudny początek, ale generalnie książka była całkiem w porządku. No i ostatnia książka, o której też y, mówiłam już niejednokrotnie, czyli książka Więcej niż D N A, o połączeniu genetyki, epigenetyki i drobnoustrojów, o tym, jak to wszystko nas kształtuje. No i to są książki, które udało mi się już przeczytać, a teraz mam przed sobą książki, które mam zamiar <laughs> przeczytać z tego miesiąca, jak do mnie dotarły w styczniu, bo to generalnie są wszystkie książki, które do mnie przybyły w ubiegłym miesiącu. No i zaczynamy sobie po kolei może. Po kolei. Miałam to ładnie ułożone i już nie jest ułożone ładnie. Dobra, powiedzmy, że jest. Dwie książki od wydawnictwa Albatros. Pierwsza z nich to jest Totalna Magia Alice Hoffman. I zasady magii były dla mnie okej, ale nie było to coś takiego mega urzekającego. Natomiast, Boże, kocham sposób wydania tych książek. No jest tak piękny, ta okładka jest tak cudowna, że ja bym mogła na tą okładkę po prostu patrzeć godzinami. Jest cudowna, po prostu mm, piękna. Jest no, no, no cudowna. Właśnie taka totalna magia, słuchajcie. I filmu nigdy nie widziałam tak naprawdę, ale no to są po części moje klimaty, po części nie. Natomiast jeżeli przeczytam Zasady magii, czyli prequel do tej historii, no to chciałam się zapoznać też z totalną magią i zobaczyć, w jaki sposób ją odbiorę. Kolejna książka od wydawnictwa Albatros to Graham Masterton, Świst Umarłych, kolejny thriller z Katie Maguire, kolejny tom cyklu i tak, Graham Masterton potrafi robić nie tylko dobrą grozę, potrafi też robić dobre kryminały, thrillery i generalnie ta seria jest naprawdę fajna, każde śledztwo jest fajne, przemyślane i teoretycznie można czytać poszczególne części bez znajomości poprzednich tomów, jeżeli nie zależy Wam na życiu osobistym e, pani komisarz, pani detektyw. Natomiast, no, co kto lubi, nie? Ja generalnie zaczęłam czytać gdzieś tę serię od środka, mam w planach nadrobienie oczywiście tych pierwszych tomów, ale generalnie bardzo mi się ten cykl podoba. Kolejna książka e, to książka od V. Schwab, taka istna cegiełka, Vengeful, Mściwi. I mam zamiar sobie przeczytać Vicious, żeby sobie przypomnieć, bo czytałam ją już jakiś czas temu, e, żeby sobie przypomnieć po prostu przed Vengeful, ale mm, cegła, po prostu cegła. I dobrze pachnąca cegła. E, I generalnie z książkami V. Schwab mam tak, że część mi się podoba, część nie, ale akurat Nikczemni byli spoko, więc na pewno Mściwi też będą spoko. Zresztą, Boże, jak ja lubię takie grube książki. Kto nie lubi?
Następne dwie książki od wydawnictwa, od grupy wydawniczej Foksal, dokładniej od wydawnictwa W A B. To jest pierwsza, to jest Nasza Pani z Ravensbrück, druga to jest Stacja końcowa Auschwitz. Ostatnio był dzień upamiętniający ofiary z obozów zagłady z Auschwitz, więc sporo książek na rynku się pojawiło. Ma się też pojawić w tym miesiącu trochę. No ja generalnie lubię tę tematykę, więc mam nadzieję, że obydwie książki naprawdę będą konkretne i rzetelne. Dalej mamy Wojenną Nawałnicę, czyli trzeci tom przygód Kronik Nicji, o których też już kilkakrotnie mówiłam. E, bardzo lubię tę serię, to jest taka fajna fantastyka, fajna bohaterka. E, sporo się tutaj zawsze dzieje, jest to wszystko przemyślane, dobrze się to czyta, bo jest napisane naprawdę konkretnym językiem. E, cyklu Miecz Prawdy nie znam, ale myślę, że kiedyś nadejdzie ta chwila, w której będę chciała nadrobić, bo akurat ten, no generalnie swoją przygodę z Terrym Goodkindem zaczęłam właśnie od Kronik Nicji, nie od, nie od Miecza Prawdy. I na tyle mi się spodobała, że tak, jak będę miała wolną chwilę, to naprawdę się, na pewno się z tym Mieczem Prawdy będę chciała zapoznać, ale póki co przede mną Wojenna Nawałnica. Następna książka to jest mój patronat, który Wam serdecznie polecam, Siła Złego na jednego. Jeżeli lubicie lekką rosyjską fantastykę, no to koniecznie musicie się zapoznać, aczkolwiek uwaga, to jest drugi tom. Pierwszy to była yy, Ciężko być najmłodszym. Naprawdę, ta książka była tak fajna, tam się tyle działo, była super akcja, przygoda, humor, e, przegenialne, więc to mam jakby w najbliższych planach czytelniczych, żeby sobie e, ponadrabiać wszystkie moje zaległości. Generalnie polecam, nie tylko właśnie fanom tam klimatów e, typu e, Jezu, Oksana Pankiejewna czy Olga Gromyko i tak dalej, ale naprawdę fajna fantastyka. Taka może nie high fantasy, ale taka fajna. No i mam jeszcze dwie książki od wydawnictwa e, Znak. Pierwsza to jest książka Wyloguj e, swój mózg, czyli jak zadbać o swój mózg w świecie tych nowoczesnych technologii. No i nie da się ukryć, że te nowoczesne technologie faktycznie zaczynają e, dominować w naszym świecie. Ja pamiętam do tej pory sytuację, w której prowadziłam zajęcia na nocy biologów i przyszły dzieci z podstawówki i miały taki sprzęcior w rękach, że ja nie wiedziałam, jak to obsługiwać. Oni mówią, czy można pani zrobić zdjęcie? I ja tutaj wzięłam do ręki i mówię, Boże, co to jest, jak to włączyć i gdzie się robi zdjęcie. Ja do tej pory nie wiem, co to było, słuchajcie. Yy, więc ja troszeczkę nie ogarniam, ale no jest prawda taka, że nie zawsze ta technologia nam służy tak, jak nam by się wydawało, więc zobaczymy, co Anders Hansen nam radzi w tym przypadku. No i jeszcze kolejna książka, która jak tylko się dowiedziałam, że wychodzi, to wiedziałam, że musi się u mnie znaleźć, czyli książka o Jane Goodall, pani od szympansów, kobieta, która naprawdę poświęciła się dla natury, e, która bardzo dbała o te zwierzęta. Dowiedziałam się o niej na bioetyce w czasie studiów magisterskich, czyli już jakiś czas temu. I naprawdę jej postać mnie zainteresowała, bo to są takie osoby, które naprawdę, słuchajcie, mają tak dobre serduszko i często niestety to dobre serduszko mm, przyczynia się do tego, że są em, No, źle się to dla nich czasami kończy właśnie, więc no zobaczymy. No nie, aktywiści tacy naprawdę, którzy się czemuś poświęcają, nie zawsze mają łatwe życie. A Jane Goodall jest naprawdę bardzo ciekawą postacią, więc jeżeli nie znacie jej działań, to albo się zapoznajcie, słuchajcie, z książką, albo najpierw sobie trochę poczytajcie o niej w internecie, bo warto, naprawdę warto. No i na koniec, znaczy nie na koniec, bo to dopiero jedna część za nami, taka jest stos typowo recenzencki od wydawnictw i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mam trzy książki od y, księgarni Tania Książka i pierwszą są Mroczne Materie, Zorza Polarna, o której mówiłam właśnie w zapowiedziach na styczeń, y, że to tak naprawdę jest Złoty Kompas. Teraz jest tak, serial na H B O. Ja pamiętam film Złoty Kompas jeszcze za dzieciaka, pamiętam gdzieś tam w telewizji leciał i tak oglądałam go fragmentami, e, dopóki nie zachciało mi się płakać. E, więc nigdy go nie obejrzałam w całości, ale najpierw sobie e, chętnie przeczytam książkę, a potem może w sumie obejrzę i film, e, boże serial. E, zobaczymy. Kolejna książka to, wiecie, biorąc pod uwagę, jaki szał zrobił Wiedźmin, e, W kręgu upiorów i wilkołaków, czyli demonologia słowiańska. I kurde, mam nadzieję, że to będzie fajne. Tu jest tyle dziwnych w ogóle zdjęć, ale lubię takie klimaty, lubię motyw demonologii, lubię dziwne stwory, dziwne opowieści i tak dalej. Więc zdecydowanie jest to coś w moich klimatach. No i ostatnia książka, Umysł zabójcy Mike'a Omera, gdzie ostatnio znalazłam opinię, że to jest naprawdę przegenialna książka. I mam nadzieję, że faktycznie taka będzie, bo się dzięki temu już tak się mocno nakręciłam, że ona naprawdę będzie e, przegenialna, więc miejmy nadzieję, że faktycznie, bo jak nie, to kurde. Ale znowu mamy, wiecie, mordercę i analizowanie jego psychiki i wniknięcie w jego umysł, więc trzymam kciuki, trzymam kciuki, wy też trzymajcie, żeby ta książka była dobra. No i przechodzimy jakby do drugiej części, bo to wszystko, co Wam teraz pokazałam, to są książki do zrecenzowania od wydawnictw, czy tam od księgarni. Natomiast też kilka pozycji sobie w tym miesiącu kupiłam. No i pierwszą z nich jest komiks o Harley Quinn, już tom czwarty. Mam do nadrobienia. Ja zawsze sobie komiksy gdzieś tam kupuję i zbieram. Natomiast zawsze tak czy siak najpierw czytam <laughs> książki, a gdzieś tam komiksy w wolnych chwilach. Więc przeczytam dopiero pierwszy tom, ale lubię Harleykę, lubię właśnie, mam dwie ulubione postacie z D C i jedną to jest Harley, drugą to jest e, Raven. Więc e, muszę to sobie ponadrabiać. Kolejna książka, właściwie kolejna książka, no kolejna, w całym zestawieniu kolejna, e, to jest Wściekła pogoda, o tym, jak się mszczą na nas zmiany klimatu. No i nie da się ukryć, że książka jak najbardziej na topie, aktualna, bo wszyscy widzimy, co się dzieje. Ja mam właśnie dziesięć stopni <laughs> za oknem i słońce, e, a mamy pierwszy luty, więc coś jest nie halo generalnie. Nie było w ogóle zimy, nie widziałam śniegu na oczy, chyba że w telewizji. Natomiast w Grecji był, w Turcji był, no widzimy, co się dzieje, więc książka jak najbardziej aktualna, zresztą była za niecałe siedem złotych w księgarni Znak. Generalnie kupowałam właśnie w księgarni Znak w tym miesiącu albo w Świecie Książki. I księgarnia Znak to jest mistrzostwo świata, bo jak zamówiłam książki na przykład w środę, to w czwartek rano już je miałam do odbioru w kiosku Ruchu, więc super sprawa.
Kolejna pozycja to jest Człowiek o dwudziestu czterech twarzach, do którego się bardzo długo przymierzałam i w końcu się zmobilizowałam, kupiłam. I będzie teraz stał na półce i patrzył na mnie jak taki wyrzut sumienia, że te, od tak dawna chcę go przeczytać i ciągle e, mi się nie udawało. Moja przyjaciółka mi już ją polecała, więc mam nadzieję, że mi się spodoba. I generalnie jest to książka oparta na faktach autentycznych, że faktycznie był człowiek, który miał różne osobowości. W sobie jest to, no, przyznaję, sam sobie motyw jest mega ciekawy i interesujący. Następnie mamy Zachłanny mózg, o którym też już mówiłam w zapowiedziach na styczeń i udało mi się ją dorwać. Więc to też jest taka książka, słuchajcie, na czasie, podobnie jak ta Wściekła e, pogoda. O tym, jak po prostu nasz zachłanny gatunek eksploatuje tę planetę i doprowadza ją do upadku. My się staliśmy po części zagrożonym gatunkiem przez samych siebie, więc przykra sprawa generalnie. Następnie mamy, o Boże, same perełki, którymi się jaram. E, Królestwo Mostu. Nie mogłam nie mieć tej książki u siebie, bo ja bardzo lubię książki Daniel Jensen. O, zawsze mnie poruszają i przeżywam i tak dalej, i tak dalej. Więc Królestwo Mostu musiało się tutaj znaleźć i no myślę, że to jest też taki mój e, najbliższy wybór e, czytelniczy, bo no jestem ciekawa, jestem ciekawa. Taki, no wiem, że, wiem, że to jest generalnie romans i fantasty-, fantastyczny, ale lubię Danielle Jensen, bo ona naprawdę pisze w sposób emocjonalny, a czasami potrzebuję takiego katarzis. No i dorwałam też w końcu czwarty tom Lady Trent. I ja już nagrywałam film o tym cyklu, o trzech poprzednich tomach, bo jak dla mnie ta seria jest mega niedoceniana w naszym kraju i w ogóle, a jest naprawdę przegenialna. To jest taki fajny klimat, jest, o Jezu, to się tak dobrze czyta, mnie tak te trzy tomy wciągnęły. Jest super, naprawdę, jest taka nieoczywista, jest takim powiewem świeżości jak dla mnie. Takie coś naprawdę oryginalnego, więc Mary Brennan, naprawdę, słuchajcie, polecam. Jak nie znacie Lady Trent, to spróbujcie chociaż, może wam podejdzie. No ja się całkowicie zakochałam w tym cyklu, dlatego Jezu, jak ja się cieszyłam w końcu ten czwarty tom. A jakoś tak długo było, żeby do mnie dotarł, bo generalnie miałam dostać od jednego portalu do recenzji i wydawnictwo chyba zawaliło, bo do tej pory go nie wysłało, więc stwierdziłam, że to olewam i po prostu sobie e, kupię. No i kolejna książka, którą się mega jaram, którą kocham, to jest Miecz Królów Bernarda Cornwella, dwunasty tom Wojen Wikingów, które kocham całym serduszkiem, kocham serial, kocham Uhtred'a, kocham ten cały cykl i Boże, potrzebuję i to przeczytać i potrzebuję czwarty sezon y, serialu na Netflixie The Last Kingdom, który powstaje w oparciu o te książki. Naprawdę, mega tego potrzebuję, po prostu, o Jezu. A nie ma ani widu, ani słuchu, kiedy będzie. No ale przynajmniej na osłodę mam dwunasty tom do przeczytania. No i ostatnie dwie książki w tym book haulu e, to jest tak, Nowa Mapa Cudów i Księga Zwierząt Niemalże Niemożliwych, czyli generalnie dwie książki Kaspara Hendersona, gdzie tą kiedyś dorwałam w Empiku, natomiast miała bardzo zniszczoną okładkę, więc nie chciałam jej kupować, no bo hello, nie, wszystkie moje książki wyglądają jak nówki praktycznie, więc tak, generalnie w tym pokoju jest jakbyście weszli do księgarni, wszystkie książki wyglądają, jakby były nietknięte po prostu.
No i jestem ciekawa, bo generalnie one się bardzo fajnie zapowiadają. One wyglądają na takie mega konkretne, takie dosyć naukowe. Tak, o Jezu, Helisa D N A, kocham Helisę D N A. O Boże, ale cudownie. No, więc to będzie takie, to są na pewno takie książki, słuchajcie, popularno-naukowe, może trochę nawet podchodzące pod literaturę e, faktu. I trochę na pewno zajmie mi ich lektura, bo <laughs> są takie naprawdę, widzę, konkretne, mnóstwo przypisów, są fajnie wydane, więc jak tylko mi się udaje przeczytać, to na pewno powiem Wam o nich coś więcej. Takim oto sposobem dotarliśmy do końca i mam tych książek naprawdę, słuchajcie, sporo i teraz mam z nich usypany taki tutaj y, mur, że muszę się przez niego y, przebić i jakoś z powrotem poukładać na półki. Jeżeli jakaś książka Was zainteresowała, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, a jeżeli którąś już czytaliście i macie coś do, na jej temat do opowiedzenia, czy warto, czy nie warto, to też koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Dzięki za oglądanie i na razie.